Nęk świerszczojad do niedawna w Polsce był rzadko spotykany. Z uwagi na ocieplający się klimat możemy go spotkać coraz częściej. Zasiedla tereny piaszczyste, najchętniej suche murawy. Ten głośny dźwięk wydaje obserwowana samica, która zakopuje swoją ofiarę. Zapewne już złapała jakiegoś pasikonika zielonego, sparaliżowała go i złożyła w nim jaja. Teraz nieszczęśnik posłuży za pokarm dla kolejnego pokolenia. Nęki świerszczojady są w wieku dorosłym jednak wegetarianami. Możemy je spotkać na roślinach kwiatowych, zawsze w pobliżu gniazd, gdzie złożyły swoje jaja. Nęk dla człowieka nie jest groźny, chyba że złapiemy go w rękę, wtedy może użyć swojego żądła, ale sam z siebie nie jest agresywny.
Tymczasem polem lasem. Do następnego. Cześć!